Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Rozmowa poranka.
Jest z nami pan Mariusz Smysło, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Grodzisku Mazowieckim. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Widzę, że już po porannym treningu, prawda?
<laughs> Delikatnie tak.
Jaki ten, jak ten trening wyglądał?
<laughs> A no ja tu tak trenuję wspinaczkowo bardziej. Trochę się wspinam, właśnie teraz szykuję się do wyprawy, więc właśnie jestem w treningu, jak to można powiedzieć.
A my widzieliśmy dzisiaj ściankę wspinaczkową.
Tak, tak, rozbudowaliśmy teraz w wakacje, także jesteśmy na nowym etapie.
Ile w tym prawdy, że nasza złota medalistka i brązowa tutaj trenowały?
No niestety nieprawda. <laughs> Niestety nieprawda, ale generalnie my tutaj nie mamy takiej drogi wspinaczkowej, jak jest na igrzyskach, czyli tej sportowej. My mamy tutaj sekcję dziecia- dzieciaczków, które trenują, mamy takie różne drogi z różnymi trudnościami. Tam jest oczywiście zawodowstwo i zupełnie inny charakter treningowy, pamięciowy, mięśniowy. Można by było długo opowiadać o wspinaczce, ale, ale fajna sprawa.
No to jest ciekawe. Jak się do tego przygotować?
No, no dużo, trzeba trochę potu wylać na ściance, aczkolwiek jest to bardzo dobry sport dla dzieci, ponieważ wszystkie mięśnie pracują.
Ile się spala kalorii? Najważniejsze.
Także w każdej płaszczyźnie nie ma takiego samego ruchu, nie ma tych samych powtórzeń tak naprawdę. Jeżeli drogi wspinaczkowe są układane przez fachowców oczywiście, no to one dają dzieciom satysfakcję, bo są proste, są też drogi bardzo trudne, bo ta weryfikacja jest też tak fajnie zrobiona, że one mają swoje nazwy, czyli mają od tam cztery A do siedem B i tak dalej, i tak dalej, nawet ósemki są.
Naprawdę? A, poziom za, za, zaawansowania, tak?
Tak, po, poziomy są różne, tak, oczywiście i tutaj w zależności od tego, co wspinacz chce osiągnąć i do czego się przygotowuje, czy jest to wspinacz, który trenuje na ściance, czy jest to wspinacz, który trenuje w normalnych warunkach, czyli naprawdę w skale i się przygotowuje do e, tych e, zajęć, do tych e, wyczynów w górach.
Mhm. Mówiłam, że Ośrodek Sportu i Rekreacji w Grodzisku Mazowieckim robi wrażenie. To jakie dyscypliny sportowe możemy trenować w Grodzisku?
Tak naprawdę wszystkie dyscypliny sportowe są w Grodzisku. Mamy osiemnaście klubów sportowych, z czego jeden czterosekcyjny. U K S Sparta ma cztery sekcje łyżwiarską, zresztą notabene Luiza Złotkowska i Sławomir Chmura są też trenerami, czyli olimpijczycy. I dlatego też fajnie tutaj działają. No mamy jeszcze siatkarzy, oczywiście wiadoma sprawa, jeżeli chodzi o piłkarski, dwa kluby, piłka nożna na wsi i w mieście, koszykarze, karate, no można by długo wymieniać, także naprawdę mamy sportowo tutaj bardzo dużo, no na pływalni oczywiście też są sekcje pływackie, na co dzień dzieci się uczą w szkołach też pływać, więc jest to też o tyle fajne, że no, wypuszczamy dzieci, które są przygotowane do tego, żeby zresztą po ostatnich niektórych sytuacjach wiemy, że jest to bardzo ważne, żeby, żeby też te bezpieczeństwo i w wodzie, i bezpieczeństwo ogólnie też tym dzieciakom przekazywać.
To prawda. Poza tym no, pływanie również uruchamia wszystkie mięśnie, prawda? I cieszy mnie, że Państwo również pamiętają o dzieciach, o tych najmłodszych w czasie wakacji.
No to podobnie. Oczywiście robimy nawet, jesteśmy w trakcie półkolonii, gdzie dzieciaki też korzystają z naszych obiektów, mają różne formy ruchu, różne formy też takiego działania pod kątem nauki, bo uczymy, edukujemy, jesteśmy właśnie w sali, w której też edukujemy i tutaj prowadzone są lekcje podczas roku szkolnego, ale i tak, także poza rokiem szkolnym, bo ta nauka nie jest też taka stricte nauka, że jest nauczyciel, uczeń i nie, nie, nie.
Aha, nie jest taka sztampowa, tak?
Jest to nauka taka przez właśnie zainteresowanie, przez pasję, przez rozwijanie tej pasji właśnie tutaj o kosmosie, o pokazywanie tego wszystkiego, pokazywanie tak namacalnie.
Mhm.
Nie jest to takie opowiadanie tylko o tym, co się dzieje, co można zobaczyć, tylko można to zobaczyć naprawdę.
A ile wspólnego ma kosmos z pasją sportową?
Generalnie niewiele, <laughs> aczkolwiek jeżeli chodzi o budynek, to już ma trochę więcej wspólnego, dlatego że powstając ten budynek, który jest, jest nowoczesny i mieliśmy tutaj też zrobić salę edukacyjną, a w związku z tym, że jest tutaj mała powierzchnia, to musieliśmy wymyśleć coś takiego, co będzie zmienne, a zmienne jest właśnie elektronika, właśnie filmy, technologie, wszystkie te, te, tego typu działania podjęliśmy, dlatego możemy zmieniać i udoskonalać to wszystko.
Technologia, tak? Mhm.
Mamy kioski edukacyjne, które też można robić quizy, które są też zmieniane, więc nie ma takiej stagnacji, że ciągle jest to samo i ktoś się znudzi. Może przyjść za pół roku i będzie zupełnie co innego.
Dlaczego? Dlatego właśnie nie tylko mieszkańcy Grodziska, ale mieszkańcy Mazowsza rozwijają się, tak?
No oczywiście tak jak my mamy te, takie szczęście, można powiedzieć, że mieszkamy w takim miejscu, gdzie jest autostrada A dwa, S osiem, jest W K D, jest P K P, więc do nas łatwo dojechać.
Bo, bo tutaj ciągle dynamika, tak?
Czy jeżeli ktoś jedzie do Warszawy na wycieczkę, też może zahaczyć o Grodzisk, zobaczyć sobie tutaj nasze e, takie, powiedzmy sobie, bo mamy też jeszcze inne obiekty, bo my zarządzamy dziesięcioma obiektami, jeżeli chodzi o ośrodek sportu, mamy strzelnicę, mamy Stawy Walczewskiego, dwie hale, oczywiście tą najnowocześniejszą i najnowszą, ale jest ona taka multifunkcyjna, że właśnie w tej chwili jesteśmy w stanie organizować bardzo duże koncerty, takie do trzech tysięcy osób oczywiście, bo taka jest pojemność hali, jeżeli chodzi o widowiska. Jesteśmy w stanie organizować, tak jak ostatnio mieliśmy Festiwal Kultur Świata, też przyjechały zespoły z, ze Stanów Zjednoczonych nawet i, i robiliśmy tutaj taką dużą imprezę. A również i widowiska sportowe, bo mamy też drugą ligę siatkówki, tutaj walczymy o pierwszą, nie udało się akurat w tym roku jeszcze, ale, ale walczymy cały czas. <laughs> Na szczęście siatkarzom się udało.
No, akurat w siatkówce poziom jest wysoki.
<laughs> No i to też prawdopodobnie nakręca właśnie te wyniki.
Akurat w siatkówce, prawda? Mhm.
Mirosław, siatkarzy nakręcają właśnie też ten sport, że, że widzą dzieci, oglądają to, te igrzyska, widzą te wysiłki, jeszcze sukcesy tak naprawdę, no bo one też jakby dają nam pokazanie, że ten poziom polskiej siatkówki jest naprawdę duży No i, i warto trenować, warto się rozwijać.
Mhm.
Siatkówka też jest dyscypliną, powiedzmy sobie, taką dosyć skomplikowaną, bo no, trzeba różnych rozwiązań szukać i cały czas się jest w grze, nie można odpocząć. <laughs> Więc
A Amerykanie do Państwa przyjechali, ponieważ na otarcie łez wiedzieli, że z Polakami przegrają, co do Grodziska przyjechali.
no, chcieliśmy, żeby mieli miłe wspomnienia. <laughs> Przynajmniej się udało tyle, że przyjechali, aczkolwiek mieli pewną przygodę, bo zgubili ich bagaże na lotnisku i dojechały akurat na finał, na szczęście dojechały te bagaże i udało się to wszystko ładnie przeprowadzić, aczkolwiek, no, tak jak mówię, tutaj nasz poziom siatkówki, nasz poziom sportowy jest naprawdę fajny.
Ale jak słyszę tutaj o Państwa atrakcjach, to myślę sobie, że tutaj młodzież i dzieci być może nie mają problemów z uzależnieniem od telefonów komórkowych, od monitorów, od smartfonów, bo wy ciągle pokazujecie alternatywną rzeczywistość.
Mm, no,
Nie tylko technologię, sport.
na, na pewno jest to duże, duży plus, jeżeli są miejsca, gdzie dzieci mogą skorzystać, bo ośrodek sportu, Centrum Kultury, biblioteka, jest wiele takich miejsc, jeżeli chodzi tutaj o nasze miasto. E, aczkolwiek uważam, że to, że mamy tyle dzieciaków, bo mamy ponad sześć tysięcy dzieciaków w samych klubach, nie mówię tutaj, mamy my, mamy naukę pływania i doskonalenie na basenie i mamy koło tysiąca stu osób też pływania, więc te, te, te zajęcia są.
Właśnie widzę bilet wakacyjny na pływalni. Mhm.
Aczkolwiek no jest to niestety, każdy z nas siedzi w tym telefonie, w pracy, w tablecie, gdzieś tam. Jest to potrzebne, ale aczkolwiek trzeba mieć umiar i trzeba też potrafić z tego zrezygnować na właśnie poczet sportu, poczet tego, żeby spędzić gdzieś czas, nie wiem, na rowerze, na, na, na jakichś takich swoich pasjach, które, które staramy się rozwijać. No, każdy z nas.
I ze sprzętu wodnego też moż- można skorzystać, na przykład w stawach Walczewskiego, prawda?
Tak, mamy wypożyczalnię sprzętu, czyli kajaki, rowerki wodne, można sobie przyjść, popływać i z rodziną, bo tak naprawdę rowerki są pięcioosobowe, więc rodzina prawie każda się zmieści. <laughs>
Czy gwiazdy sportu oglądają gwiazdy w planetarium w Grodzisku Mazowieckim?
Mamy różnych gości tak naprawdę i mamy gwiazdy sportu, i gwiazdy telewizji, gwiazdy kabaretu, no, także różne, różne osoby tutaj odwiedzają nas przy okazji różnych imprez i my oprowadzamy, staramy się pokazać. Właśnie też fajnie, że mamy pasjonatów w różnych dziedzinach, bo za, za, zarówno tutaj e, osoby w, w, w postaci Pawła i Agnieszki, które, którzy ogarniają, jak to się można powiedzieć, planetarium, też są pasjonatami tego, co robią. Mamy właśnie, tak jak powiedziałem o wspinaczce, też mamy pasjonata, mamy praktycznie w każdej dziedzinie, która gdzieś tam się dzieje, są ludzie, którzy są zainteresowani tym, więc inaczej do tego podchodzą, bo wiadomo, że no praca też jest jakby obowiązkiem, ale jak jest przyjemnością, to już mamy wtedy ogromny sukces i możemy z tego się naprawdę cieszyć i, i to robić właśnie w taki sposób, który ktoś, kto tego nie lubi, nie zrobi na pewno.
No mówimy tutaj o atutach, a czym różni się Ośrodek Sportu i Rekreacji w Grodzisku Mazowieckim od innych tego typu miejsc?
Znaczy, nie wiem, znaczy wydaje mi się, wydaje mi się, że ten obiekt, który powstał, na pewno wyróżnił obiekt, ośrodek sportu w Grodzisku od innych ze względu na tą właśnie multifunkcyjność, czyli mamy wieżę obserwacyjną, z której możemy widzieć Warszawę na przykład wieczorem przy pięknej pogodzie.
Na mapie Mazowsza, na mapie Polski. No, a my to zauważyliśmy, że wy nas obserwujecie.
<laughs> Właśnie, no traktowana jest hala trochę jak lotnisko, bo jak niektórzy podjeżdżają, to pytają się, gdzie są samoloty, bo jak wygląda to jak wieża <laughs> na, na, na Chopina. Ale tak naprawdę no, jest tutaj wiele możliwości, tak jak wspomniałem. Ta multifunkcyjność daje nam duże mo- możliwości organizacyjne w każdej dziedzinie i myślę, że to wyróżnia, bo no, mało który ośrodek sportu zajmuje się kulturą, edukacją i sportem tak naprawdę, a my tym się zajmujemy, no i, i tak naprawdę rozwijamy się w tych dziedzinach. Jest to takie trochę dla nas inne i nowe, więc musimy się pewnie tego też do końca uczyć jeszcze i, i staramy się to robić. Staramy się podpatrywać u innych też, co, co nowego możemy wprowadzać, korzystać z nowszych technologii, z tego, żeby rozwijać i tak zarówno pod względem sportowym, tych zakupujemy sprzęt, takie jakby trenażery, które pomagają też jakby sportowcom rozwijać swoje zainteresowania i podnosić ten poziom.
Mhm.
No i inwestujemy w to, co, w to, co mamy, czyli dbamy o jakby, tak jak na basenie, robimy przerwy technologiczne. Teraz chcemy, w związku z tym, że tak jak powiedzieliśmy, basen jest tak obłożony, że nie jesteśmy w stanie obsłużyć wszystkich mieszkańców.
Tak, a ja mówiłam o tych biletach wakacyjnych. Spokojnie, <laughs> spokojnie.
<laughs> Ale też, też jest to fajna forma, bo wakacje są, wtedy nie mamy nauki w szkołach, więc mamy więcej troszeczkę tych torów dostępnych, ale chcemy też rozbudować basen.
Mhm.
Chcemy rozbudować o jedną nieckę, która pozwoliłaby przenieść zajęcia te właśnie edukacyjne, nauki pływania i doskonalenia na to, żeby zwolnić basen sportowy i żeby można było wtedy dla klientów indywidualnych.
Ja już tutaj widzę tańce synchroniczne, ale nie tylko. To na koniec krótkie pytanie. Komu pan kibicuje na olimpiadzie szczególnie?
Ja kibicuję wszystkim Polakom, jeżeli chodzi o, o... Ja wiem, jak ten sport wygląda, sam kiedyś trenowałem, więc wiem, ile trzeba włożyć pracy w ten i wysiłku, a nie zawsze wychodzi. No, mamy przykład też wioślarek, które przegrały o dwadzieścia sześć setnych, więc myślę, że tutaj sport niestety daje nam też gorzkie pigułki do przełknięcia, ale to nas uczy tego, że trzeba ciężko pracować i dalej dążyć do no, tego sukcesu. No, my możemy się pochwalić tym, że nasz Miłosz Redzimski, który jest tutaj, trenuje na tej hali, jest na igrzyskach, był na Igrzyskach Olimpijskich, grał, dostał się i ma siedemnaście lat, więc jest to chłopak, który, jego tata jest też trenerem i też tutaj rozpoczyna, rozpoczynał swoją karierę trenerską i jest też na Igrzyskach Olimpijskich jako trener reprezentacji, więc
Pięknie, czyli tutaj w Grodzisku po prostu nie jeden geniusz sportowy się narodził.
udaje się.
Tak.
<laughs> Udaje się coś zrobić.
Pan Mariusz Smysło, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Grodzisku Mazowieckim. Zapraszamy. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.